Hello everybody, this is William Amzallag, and I want to welcome you to our sixth episode of Jeunesse Longevity T V.
Witam wszystkich. Nazywam się William Amzallag i pragnę powitać Was w szóstym odcinku Longevity T V.
Jeunesse. We are redefining youth.
Have you heard about telomeres?
Czy słyszałeś o telomerach?
Probably not.
Prawdopodobnie nie.
Telomeres are the end of the chromosome.
Telomery są końcówkami chromosomów.
They are here to protect our D N A.
Są po to, aby ochraniać D N A, a także są D N A.
They are also made of D N A, but the sequences which are forming telomeres are repetitive D N A, which means that they are made of the same genetic codes repeated two thousand times.
Ale sekwencje, jakie formują telomery, są powtarzającą się sekwencją D N A. Co oznacza, że stworzone są przez ten sam kod genetyczny powtarzany dwa tysiące razy.
One way to describe telomeres is to compare them to aglets.
Jeden ze sposobów określania telomerów to porównanie ich do plastikowych nakładek, tych umieszczonych na końcówkach sznurowadeł.
You know, these plastic caps at the end of the shoelaces. Just as aglets keep shoelaces from falling apart at the end, telomeres keep the ends of D N A from fraying.
W ten sam sposób jak te końcówki chronią sznurowadła przed rozstrzępieniem się na części, telomery zabezpieczają końcówki D N A przed rozpadem.
So why this D N A is made of repetitive D N A sequences?
Więc dlaczego D N A jest tworzone z tych powtarzających się sekwencji?
What for?
Dlaczego?
When cells divide and multiply, it is very important that the D N A remain intact.
W procesie, kiedy komórki dzielą się i replikują, bardzo ważne jest, żeby chromosomy były w nienaruszonym stanie.
If we lose portion of the information which is our, in our D N A every time it is replicated, human life will just be impossible.
Jeśli stracilibyśmy przy każdej replikacji nawet część informacji zawartej w D N A, życie człowieka byłoby niemożliwe.
So with every replication of our D N A, part of the telomere sequence is chopped off.
Więc przy każdej replikacji naszego D N A część sekwencji telomerów jest odcinane.
But this really doesn't matter, because we are losing the same sequences of nucleotides, the same code.
Ale nie ma to większego znaczenia, ponieważ tracimy tą samą sekwencję w nukleotydach. Ten sam kod.
There is still another identical sequence.
A za nią jest następna identyczna sekwencja.
This is how nature protects the D N A in a chromosome.
W taki sposób natura ochrania nasze D N A w chromosomach.
Meanwhile, after fifty to seventy divisions, the cells in our body reach a stage where there is no more telomeres to protect our D N A.
W międzyczasie po pięćdziesięciu do siedemdziesięciu podziałach komórki w naszym ciele dochodzą do stadium, gdzie nie ma już więcej telomerów do ochrony D N A.
So the cells cannot longer reproduce themselves.
Więc komórki nie mogą już więcej się reprodukować, osiągając jakoby elementarny wiek, w którym umrą albo więcej już się nie dzielą.
They reach what we call a retirement-like state in which they die or no longer divide. This end point is called senescence.
Ta końcowa faza nazywana jest senescencją.
And when senescence reaches a majority of cells, we die of old age.
I kiedy większość komórek osiąga senescencję, umieramy ze starości.
W dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie zmierzyć biologiczny wiek komórek na podstawie długości telomerów.
Today, we can measure the biological age of cells by the length of the telomere. When we are conceived, the embryo has about fifteen thousand base pair in its telomere.
Kiedy jesteśmy poczęci, embrion ma około piętnastu tysięcy podstawowych par w swoich telomerach.
By the way, a base pair is a standard unit of measurement in the chromosome.
Przy okazji podstawowa para oznacza standardową jednostkę pomiarów w chromosomie.
And the total length of a D N A strand is three billion base pairs.
Całkowita długość łańcucha D N A to trzy miliardy podstawowych par.
So after many replication, a newborn have only ten thousand pairs in each telomeres.
Po wielu replikacjach noworodek ma już tylko dziesięć tysięcy podstawowych par w każdym telomerze.
And we already lost thirty-three percent of our telomere length.
Już teraz straciliśmy około trzydzieści trzy procent długości naszych telomerów.
In a sense, we start to die the minute we are conceived.
To znaczy, że zaczynamy umierać w momencie naszego poczęcia.
When telomeres are reduced to five thousand base pairs, our cells become senescent and die.
Kiedy telomery osiągną poziom pięciu tysięcy podstawowych par, nasze komórki stają się stare i zaczynają umierać.
We are losing approximately forty to fifty base pairs every year.
Tracąc około czterdziestu do pięćdziesięciu podstawowych par na rok, teoretycznie powinno nam zabrać około stu dwudziestu lat, żeby doprowadzić nasze telomery do pięciu tysięcy podstawowych par.
So theoretically, it should take one hundred and twenty years to get all our telomeres reaching these five thousand base pairs. This is why some scientists believe that the maximum lifespan, lifespan is about one hundred and twenty years.
Jest to powód, dlaczego niektórzy naukowcy wierzą, że nasza maksymalna żywotność to około stu dwudziestu lat.
And by the way, the world record of longevity is still belonging to Jeanne Calment, a French lady who died in nineteen ninety-seven at the age of one hundred and twenty-two years.
A tak przy okazji, światowy rekord długowieczności ciągle należy do Jeanne-Louise Calment, francuski, która zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w wieku stu dwudziestu dwóch lat.
What a coincidence!
Co za zbieg okoliczności.
Even worse, when a good proportion of telomeres are reaching the five thousand pair limit, our immune system is not longer efficient and we become very sensitive to chronic diseases.
Kiedy duża proporcjonalnie część telomerów osiąga pięć tysięcy, limit podstawowych par, nasz system odpornościowy nie jest już więcej wydajny. Zaczynamy być bardzo podatni do zapadania na choroby przewlekłe.
Why telomeres are shortening in humans while in some other species they are always at full length?
Dlaczego telomery skracają się u ludzi, podczas gdy niektóre inne gatunki posiadają ciągle pełny wymiar?
Elizabeth Blackburn from the University of California, Berkeley, discovered why, and with this discovery, she wins the Nobel Prize in two thousand nine.
Elizabeth Blackburn z Uniwersytetu w Kalifornia Berkeley odkryła dlaczego, dzięki czemu dostała Nagrodę Nobla w dwa tysiące dziewiątym roku.
While she was working on germinal cells, you know, the ones which are responsible for reproduction, she found out that their telomeres never shorten.
Kiedy pracowała nad komórkami rozrodczymi, tymi, które odpowiedzialne są za reprodukcję, zauważyła, że ich telomery nigdy się nie skracają. I to jest zwane cudem natury.
And this is again a nature miracle, in a sense that life will be impossible if an embryo inherited from his parent short telomeres.
W takim sensie, że życie byłoby niemożliwe, jeśli embrion odziedziczyłby od swoich rodziców krótkie telomery.
Considering the millions of necessary cells duplication during pregnancy, All the cells will reach senescence in few days, and the fetus will never reach maturity.
Biorąc pod uwagę miliony komórek biorących udział podczas ciąży. Wszystkie komórki osiągnęłyby senescencję, czyli wiek emerytalny, w kilka dni i płód nigdy nie osiągnąłby dojrzałości.
Elizabeth found out why.
Elizabeth odkryła dlaczego.
The germinal cells has a special enzyme called telomerase, which is genetically controlled and activated permanently.
Rozrodcze komórki posiadają specjalny enzym nazywany telomerazą, który jest kontrolowany genetycznie i aktywowany na stałe.
When telomerase is activated, it will rebuild every piece of telomere which is lost, and this is almost
Kiedy telomeraza jest aktywowana, odbudowuje każdą część telomeru, który jest utracony, i to jest prawie magiczne.
piece by piece, brick by brick.
Kawałek po kawałku. Cegiełka po cegiełce.
So why it is not the same in all the other cells?
Więc dlaczego nie jest tak samo w każdej innej komórce?
Elizabeth Blackburn found out that all our cells possess telomerase, but unfortunately they are in a sleeping state.
Elizabeth Blackburn odkryła, że wszystkie nasze komórki posiadają telomerazę. Ale niefortunnie są one w stanie uśpienia.
Their gene is repressing them to work.
Jej gen nie pozwala jej pracować.
Why?
Dlaczego?
Well, it's still a secret that nature is keeping.
Jest to ciągle sekret, który trzymany jest przez naturę.
But if we discover how to turn the telomerase gene from off to on in all our cells, we may have the secret of immortality.
Ale jak odkryjemy, jak uruchomić gen telomerazy z pozycji wyłączonej na włączoną, może będziemy posiadać sekret nieśmiertelności.
And this is why many research labs try to discover.
Dlatego tak wiele laboratoriów próbuje to odkryć.
One of them, the Geron Corporation in U S, while working on ancient Chinese remedies, discovered that in the root of one herb called Astragalus membranous, there was one specific ingredient capable of turning on the telomerase gene.
Jedno z nich to Geron Corporation w U S A. Podczas pracy nad starożytnymi chińskimi środkami leczenia odkryło, że w korzeniu zioła nazywanego Astragalus membranaceus jest bardzo specyficzny składnik mający zdolność uruchamiania genów telomerazy.
They call it telomerase activator and give them, give it a special name code, T A sixty-five.
Nazwano go aktywatorem telomerazy i nadano mu specjalne imię kodu T A sześćdziesiąt pięć.
Geron Corporation worked almost ten years in this T A sixty-five, searching for safety and efficiency in vitro first, which means in cell culture, and in vivo means on human cells.
Geron Corporation pracowała nad tym T A sześćdziesiąt pięć prawie dziesięć lat, pracując najpierw nad bezpieczeństwem i wydajnością in vitro, to znaczy nad kulturami komórek, a potem w vivo, co znaczy nad ludzkimi komórkami.
This sold all the patent and results to a New York-based company, T A Science, which is now promoting the molecule all over the world.
Następnie sprzedali wszystkie patenty i rezultaty położonej w Nowym Jorku firmie T A Science, która promuje tę molekułę dookoła świata.
So what is the connection with Finiti?
A więc jakie ma to powiązanie z Finiti?
Jeunesse made an agreement with T A Science to get exclusive rights to use T A sixty-five all over the world in the direct sales industry, and we included T A sixty-five in Finiti.
Jeunesse podpisało umowę z T A Science na posiadanie ekskluzywnych praw do użycia T A sześćdziesiąt pięć wszędzie, dookoła świata, w całej branży sprzedaży bezpośredniej i zawarte jest w tej umowie Finiti, podczas gdy T A sześćdziesiąt pięć jest podstawowym składnikiem.
While T A sixty-five being the major ingredient, it is not the only one.
Ale nie jest on jedynym.
We included vitamin C, vitamin E, vitamin B six, vitamin B nine, and other ingredients as choline, fucoidan, coenzyme Q ten, purslane, which is rich in omega three, tocotrienol, and tocopherol.
Formuła zawiera również witaminę C, E, B sześć, B dziewięć i inne składniki jak cholina, fucoidan, koenzym Q dziesięć, portulaka, która jest bogata w omegę trzy, tukotrenole i tokoferole.
So what happened when we start using
Więc co dzieje się, kiedy zaczniemy używać Finiti?
After taking Finiti, telomerase start to be activated in cells where telomeres are critically short.
Po zażyciu Finiti telomeraza zaczyna być aktywowana w komórkach, tam gdzie telomery były krytycznie krótkie.
At the moment when telomeres are longer than five thousand base pair, cells start to divide again and life is back in those cells.
W momencie, kiedy telomery są dłuższe niż pięć tysięcy podstawowych par komórki zaczynają dzielić się ponownie, przywracając życie w komórkach. Jest to progresywne, kiedy T A sześćdziesiąt pięć dotrze do coraz większej ilości komórek.
It is progressive as T A sixty-five reach more and more cells. And if you take it on a regular basis, the process of cells rejuvenation will start.
Jeżeli używasz tego regularnie, proces odmładzania się rozpocznie.
The good news is that T A sixty-five has the so-called transient effect, which means that it will activate telomerase only if telomeres are critically short, and will stop any effect when telomeres are long enough to induce cellular division.
Dobrą wiadomością jest, że T A sześćdziesiąt pięć ma tak zwane przemijające działanie. To znaczy, że zaktywizuje telomerazę tylko jeśli telomery są krytycznie krótkie i zastopuje działanie, kiedy telomery są wystarczająco długie do wywołania podziału komórek.
What are the visible benefits?
Jakie są widoczne efekty działania?
The most important benefit is for our immune cells.
Najważniejsza korzyść jest dla naszych komórek odpornościowych, osłabionych przez nieodpowiednią ilość funkcjonalnych komórek.
They have been affected by insufficient numbers of functional cells, and they will start to regain activity, which means better protection against bacteria, against virus, and against diseases.
Będą one w stanie odzyskać zdolność dzielenia, co oznacza lepszą ochronę przeciwko bakteriom, wirusom i chorobom.
This benefit has been documented in several clinical trials.
Te korzyści opublikowane były w wielu badaniach klinicznych.
Then other benefits may appear: better vision, better libido, better fat loss, wound healing, improving bone density, better skin.
Następne inne korzyści, które zauważysz, takie jak poprawa wzroku, poprawa libido, efektywniejsza utrata tłuszczu, gojenie ran, poprawa gęstości kości, lepsza skóra.
How taking it?
Jak to używać?
Two capsules twice a day at any moment, before, during, or after meals.
Dwie kapsułki dwa razy dziennie, w każdym momencie. Przed jedzeniem, podczas czy po jedzeniu.
Benefits are starting to be visible after two to three months of regular use.
Korzyści zaczynają być widoczne po dwóch, trzech miesiącach regularnego używania.
Who should not take it?
Kto nie powinien używać?
Children.
Dzieci.
There is no need for children as their telomeres are still long enough.
Nie ma potrzeby, gdyż ich telomery ciągle są wystarczająco długie.
Young adults for the same reason.
Młodzież z tego samego powodu.
Starting at the age of thirty-five should be reasonable.
Rozpoczęcie od trzydziestego roku życia już jest uzasadnione.
Anybody with a medical condition should consult his physician for advice before taking Finiti.
Każdy z chorobami medycznymi powinien skonsultować się z lekarzem, zanim zacznie używać Finiti.
Finiti is a unique product, exclusive to Jeunesse.
Finiti jest unikatowym produktem, ekskluzywnym dla Jeunesse. Więc ciesz się!
Enjoy! My name is William Amzallag.
Nazywam się William Amzallag.
See you at our next episode.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Thank you.
Dziękuję.
Jeunesse. We are redefining youth.